Cześć, z tej strony Ewelina z T-shirt Gallery. W tym filmie opowiem, jak wygląda u nas realizacja zamówień hurtowych. Przede wszystkim to projekt i wizualizacja. Wizualizacja to podstawa. Taką wizualizację przygotowujemy dla klienta zupełnie za darmo i bez żadnych zobowiązań. Jeżeli klient ma przygotowany projekt i wizualizację od swojego grafika, to po prostu z niego korzystamy. Przy zamówieniach na 20, 50 czy 100 sztuk odzieży mamy zasadę zrobienia jednego egzemplarza próbnego i przesłania zdjęć do klienta. Niby wszystko powinno być ok, bo jest wizualizacja, ale wolimy przesłać zdjęcia, aby nie było żadnych wątpliwości. Gdyby coś jednak klientowi na żywo przestało się podobać, to możemy jeszcze wprowadzić zmiany. Unikniemy wtedy sytuacji, że wszystko jest zgodnie z ustaleniami, ale klient na podstawie wizualizacji inaczej wyobrażał sobie gotowy produkt. Po zaakceptowaniu próbnego egzemplarza ruszamy z pełną produkcją. Nie będę opowiadała tu, jak wygląda proces produkcji, najlepiej to zobaczyć. Gdy zamówienie jest gotowe, to trafia do spakowania i jest wysyłane kurierem lub jeśli klient sobie życzy, to trafia do paczkomatu. Tak to robimy w T-shirt Gallery.